Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Zbuduj swojego R2D2. Dzisiaj na warsztat biorę egzemplarz numer 53, więc do dzieła. I jeśli chodzi o dzisiejszy montaż, no to niestety nie będzie montażu, będzie bardziej test elementów, czy wszystkie działają. Oprócz dzisiejszych elementów, czyli płytki i kabli, potrzebna będzie też płytka z poprzedniego egzemplarza, zestaw z bateriami, mechanizm od miecza świetlnego oraz prawa noga. Testy zaczynamy poprzez połączenie dwóch płytek ze sobą za pomocą kabli, które były w dzisiejszym egzemplarzu. I gdy kable są połączone, trzeba teraz podłączyć pojemnik z bateriami. Jako pierwszy będzie utestowany mechanizm od miecza świetlnego. I teraz chwila prawdy. To może sprawdźmy z mieczem świetlnym. W drugim etapie sprawdzimy mechanizm od nogi, czy on wykrywa przedmioty i czy wykrywa ewentualną możliwość upadku. Teraz sprawdzimy, czy działa czujnik sprawdzający odległość od przedmiotów. Działa. Jeszcze raz. No, jest dobrze. A teraz sprawdzimy, czy czujnik od nogi wykrywa na pewno możliwość upadku. I jest zielone światło, jak powinno być, a jak zabierzemy mu podłoże, ono powinno zniknąć. Sprawdzamy. I znika. Tak. Przykładamy i jest. Znika podłoże, nie ma, jest tylko czerwona lampka. Przykładamy i jest zielone. Czyli wszystko jest sprawne. Kilka łatwych testów zrobione, jednakowoż uważam, że te testy nie miały większego znaczenia na tą chwilę, gdyż one by się przydały trochę wcześniej na pewno, aby sprawdzić, czy wszystko działa tak, jak powinno. A z tymi kablami niestety jest taki problem, że jak się je włoży, no to jest je potem ciężko wyjąć i to było trochę problematyczne, przyznam. I to by było chyba tyle na dzisiaj. Ja Ci dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Siemaneczko i do zobaczenia. Cześć!